Dzisiaj na tapecie Mercedes S-klasy w modelu dwieście dwadzieścia dwa przedliftowy, dwa tysiące piętnasty rok. Auto przyjechało ze Stanów. Jest poskładane o tyle o ile. Tak kazałem je złożyć do kupy. Będę robił tutaj konwersję na, z U S A na Polskę. Dodatkowo nie ma radarów, czujników, radarów zderzaku, z tego co wiem. Świecą się jakieś błędy, poduszki. Poduszka, pre-save'y, asystent pasa, lampy. No wszystko co tutaj. Auto jest dopiero po blacharzu, jeszcze przed lakierowaniem. Nie ma też, widzę, mapy Europy, polskiego języka. Powoli robię odczyt, pokasuję błędy wynikające z odpięcia akumulatorów i wszystkich tych sterowników. Zobaczymy, co dokładnie mu trzeba zrobić i powoli będziemy go przystosowywali na rynek polski. Dobra, S K została wstępnie sprawdzona, pokasowane zostały błędy wynikające tam z napraw blacharskich, poodpinania wszystkich rzeczy, które były robione. No i została lista oczywiście obrysówki, wyprogramowanie tutaj u klienta nie było w ogóle pozakładanych radarów, jest teraz zdjęty zderzak. Jeden, drugi radar pozakładałem, takie moje, które miałem, ale jeden nie działa. Brak kamery pod, pod atrapą. Co tutaj jeszcze? Poduszki, poduszki, tak jak mówiłem. Tylne lampy. Tylne lampy i tak nie będzie widać, bo są, będą świeciły na pomarańczowo, ale uwierzcie mi, że świecą na czerwono kierunki. Nie wiem, czy lampa była zmieniona, bo jakieś są w bagażniku dodatkowe. Eee, no co, kodowanie. A i zmiana, zmiana regionu, zmiana regionu radia. Jest wszystko w Fahrenheitach. Eee, w Fahrenheitach radio nie ma polskich, nie ma polskich, e, polskich, parzystych stacji nie ma. To też będzie zrobione. W sumie dużo roboty tutaj nie będzie. Chyba dłużej będę czekał na części, na radary i kamerę niż to robił. Tym bardziej, że teraz majówka, ale zakres prac już jest znany. Już po majówce, czyli trzeba wracać do pracy. W Mercedesie wyciągnąłem lampę. Rozebrałem cały tutaj tył. To w celu przerobienia kierunkowskazów na z czerwonych amerykańskich na pomarańczowe europejskie. Wszystko już mam na wierzchu.
Pociągniemy sobie instalację do każdej z lamp, lewa, prawa. Lampy faktycznie klient kupił europejskie, kierunki są na dole pomarańczowe, tak jak należy. Także powoli składam, układam kable, przeprogramuję sterownik i kierun-, temat kierunków będzie zrobiony. Instalację mamy już położoną do tyłu, do lamp. Lampa tak zamontowana, aby na sztukę. Trwa kodowanie. Na razie mruga na czerwono, za chwilę zacznie mrugać na pomarańczowo. O, już wskoczył pomarańczowy kierunek na dole. Przeprogramowany sterownik został. Montuję to wszystko do kupy i temat kierunków zakończony. Prawa strona także złożona. Trochę słońce przeszkadza, ale widać, że działa. Lewa to samo. Wszystko poskładane. Instalacja ładnie, bez żadnych ingerencji tutaj. Nic nie widać, pięknie porobione. Wszystko złożone, zostało ubrać to, yy, pozakładać te boki, wykończenia, pozapinać kołki z tyłu. Z tyłu zrobione jest już praktycznie wszystko. Poskładane. Czekamy teraz na radary przedniej kamery. Dostałem właśnie dzisiaj zamówione radary do przedniego zderzaka. Także będę je zaraz montował. Może w międzyczasie przyjdzie kamera. To zamontujemy od razu zderzak, także idę to montować i czekamy na kamerę. W międzyczasie dotarła już kamera, zderz-, yy, radary też są pozakładane. Zapomniałem nakręcić, jak przyszła, ale widać, klapka jest otworzona, kamera w przedniej, w przednim grillu jest. Samochód jest poskładany tak na sztukę, bo on idzie jeszcze do lakierowania. Jak widać, jest poobijany, ale tak sobie zażyczyłem, żebym nie musiał tutaj nic rozbierać. E, praktycznie wszystko skończone. Kamery działają. Radio zrobione na polski. Jak widać, wszystko jest w Celsjuszach, w normalnych jednostkach. Tu mój adres, gdyby ktoś potrzebował kierunkowskazy. Systemy wszystkie działają, jak widać. Asystenty mogę włączyć, wyłączyć. To wszystko działa. Włączymy kierunkowskazy. Skończony. Można dzwonić do klienta.